Próbuj.
To ja mam trickshota zrobić, tak?
A.
Dobra. <laughs> Czekaj. <laughs> Moment, bo już mi się myszka pierdoli.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, czekaj. Trickshoty.
Że? Teraz ci szucha.
O ja pierdzielę, czekaj.
O.
Siemanko wszystkim, z tej strony Seba, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku. Dzisiaj zagramy sobie w MW2 live. Jakiś komentarz zrobimy taki, jaki wpadnie link, tak od razu wrzucimy. Dzisiaj czysty fan, nie będzie żadnego tutaj spinania się. Widzę, że wrzuciło mnie do jakiegoś meczu, to zaraz zobaczymy. Może uda mi się pomóc jakiejś drużynie. Coś w osiągnięciu. Weźmiemy sobie Tara 21 z kieszonkowcem, z mocą nawalającą, z ninją zapasowy. Do Tara pewnie są TMP, tylko nie wiem, czy zrobiłem sobie akimbo. <clears throat> A to zaraz się okaże, gdzie nas wrzuciło. Jeżeli nas wrzuca do lobby, to albo nasza drużyna przegrywa i jest już koniec meczu, znaczy mogę wpaść na koniec, końcówkę, albo rozpoczął się mecz i ktoś odszedł. Najczęściej tak mnie zawsze dołączy. Pewnie jako wsparcie Dream Team, tak? Wiadomo, o co chodzi. Mapka Invasion, zaraz przekonamy się, co to dokładnie, dlaczego mnie tutaj wrzuciło. TAR 21. Mecz się dopiero zaczął, także mamy farta, to można powiedzieć. Teraz zobaczymy, co tutaj chodzi dokładnie chłopakom. Gleba od razu. Musimy zrobić wywiad środowiskowy. Aha, już wiemy, o co chodzi. Nagrywam kamerką, także będzie na pewno opóźnienie. Procesor jest obciążony, a to jeszcze multiplayer, także nic nie widzę. Kompletnie. Mnie koleś tutaj zablokował. Ale widzę, że akcja się tutaj rozgrywa. Jest dosyć ciekawie. No tak, wiadomo, o co chodzi. Krótko i na temat, panowie. Staty 1 do 3, ale mówię, zagramy sobie dzisiaj dla bani. Nie będzie dzisiaj żadnej napinki. Spróbujemy coś wykombinować z tymi nikami. Widać, że mnie lubią.
Tu już chapter jest. O, popatrzcie, widzicie jak to. Dobra, sorry ziom. Nie dam ci tak łatwo. Bo widzę, że będziesz mi napierdzielał. To zdrowo, ja sobie pójdę tędy. Po cichutku na paluszkach. Tutaj skręcimy. Elegancko, cicho na paluszkach, żeby nikt mnie nie widział, że ja tu jestem. Taki wiecie, silent, I kill you. O. Dobra, mam pretka. Teraz kurwa udupimy ciecia. Mam nadzieję, że znajdę ten helikopter. Dobra, możemy grać dalej. Znowu nożem. Nie dogonię cię, ale... Aj, nie mam wsparcia, już mnie ktoś tam z tyłu cisnął. Widzę, że tutaj akcja się rozgrywa praktycznie na snajper, ja pierdzielę. Niedobrze, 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 musimy uważać, bo widzę, że w miarę ogarnięci ludzie grają. Ale mnie ścina. Powiem wam, nagrywając kamerką, naprawdę są lagi. Nie spodziewałem się, że będzie aż takie obciążenie. Coś niesamowitego, ale damy radę. Damy radę, mam nadzieję, że wygramy ten mecz i wszyscy będą happy. Dobra, siadło. Tu jest koleś na pewno. Okej. Dwóch zabitych. Działko. Ale unik. W stylu Johna Rambo. Jezu. <laughs> Koleś mnie widział. <laughs> Enemy UAV. Dobra. Pójdziemy tamtą stronę w prawo. Widzę, że akcja tutaj się rozgrywa. Trzeba pomóc swojej drużynie. Nie wiem jeszcze w jaki. Dobra. Patrzcie, jaki kosiarz. Kosiarz umysłów. Gdzie on strzela? Tam jest koleś. Dobra, no tam są snajperzy. Gleba, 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 gleba sobie. Gleba, spokojnie. Dobra, już zauważyli mnie. Nic mi nie pozostaje, tylko flashować.
Walka na krótki dystansie. Musimy przejść drugą stronę. Nie, nie da rady. Obstawione wszystko. Widzę, że oni są w samochodach, także nie za bardzo nie da rady. Ale zobaczymy tutaj. Gleba. Siadło. Dobra, jednego się pozbyliśmy. Z klientów. Neti. Nie, nie, też widać, że ogarnięty koleś. Walka się rozgrywa praktycznie na tych kilku metrach. Siadło, dobra, kolejny na nasze kontry. Musimy przycisnąć, popatrzcie, końcówka meczu. Decydujące praktycznie momenty. Najważniejsze momenty. Asysta, dobrze. Aj, minimalnie. Minimalnie. Oni tam są. 7200. Wygramy, wygramy spokojnie, mam nadzieję. Wawa, ja pójdę z tamtej strony. Muszą być moi. Jeden. Jest moc. Yeah. No. Udało się. Było wejście smoka. Dzięki ludziska za obejrzenie tego komentarza. Będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. 1000 wrogów w głowę. Elegancko, to mi się podoba. Dobry meczyk. 22 do 12. Może być. Tar 21 zł. Także dzięki za obejrzenie tego filmiku. Trzymajcie się. Na razie.
Masz jakąś klasę od komando?
Nie, ja mam wszystko ninja.
Armorem podstawiasz się.
Postaw się na chwilę i nie zabijaj. A ty grom rób z mniejszego tego, ze skrzynek tych małych. Taką 160. Orban na ostrym sobie stoisz. I nie zabijaj.
No, ja wam pokażę dzisiaj.
Grom tutaj.